Mamy godzinę dziewiętnastą w półżywej grze. Zobaczmy, co takiego dali, żeby tą grę delikatnie ożywić. Zobaczmy. Potrójne ulepszenie osiem trzy plus. Wczoraj otwierałem, nie trafiłem z tego ani jednego walkoutu z dwóch paczek. No zobaczmy dalej, zobaczmy dalej. Ulepszenie Centurionów, sto kart, mieszana paczka, ok. osiem dwa, osiem dwa, osiem trzy. Zrobimy, zobaczymy, co z tego dropi. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Czy coś wyszło? Czy wyszła, wyszedł party pack? Serio? To ko... To jest, panowie, log in and log out z gry. osiemnasta pięćdziesiąt dziewięć włączamy konsolę, dziewiętnasta zero jeden wyłączamy konsolę. Tragedia. A coś, może coś w sklepie dali? No pewnie, że tak. No tu nie zawodzą, proszę państwa, tu nie zawodzą. W sklepie zawsze musi coś się nowego pojawić. O, nowe paczki są nawet w sklepie, patrzcie. Za pięćset F P ków. Okej, trzy karty osiem cztery plus, dziesięć kart, okej, okej, okej. No dobra, jedną dla testu można otworzyć, zobaczmy, co takiego z tego leci. Będzie walkout? <laughs> Dzięki! To jest chore, nie? To jest chore. Kokę i go od razu squickselujmy. Jest Jude Bellingham. cztery na... No mogliby mu dać inny playstyle trochę. No ale dobra. Jest A S M I, który miał już lepszą kartę w tym roku. Jest i Momo Salah. To akurat fajna karta. Szkoda, że nie ma alternatywnej pozycji N. Mamy też Lavel na S P ku. Przecież ona jest skrzydłową. O kurna, to ciekawe. Co jeszcze mam ciekawego? Angela Di Maria, fajnie. Lang Hikan, Moise Kean, João Pedro. O, João Pedro fajny. Pierwszy S B, pierwszy, pierwszy, pierwszy składzik na paczkę stu piłkarzy. Dobra, mamy, mamy S B C o sto kart, zobaczmy. Ale będzie ogień, proszę państwa, ale będzie ogień. Mieszana paczka stu kart. Dobra, zobaczmy. Paczka stu, pił-, stu piłkarzy u Bagiety. Czy będzie walkout? Bo to jest gwarancja osiem cztery plus jednej karty. Nie ma walkoutu. Czy mi się dobrze wyda... Nie ma walkoutu. Dobra, zobaczmy, kolejna paczka. Czy będzie pierwszy walkout? Jest pierwszy walkout z tej paczki. S P, Norwegia. I to niezły walkout, bo to jest Martin Ødegaard. I to na podwójnym walkoucie. Ej, przesada. I Phil Foden. Stary, stary, grubo. Uwaga, czy będzie walkout? Ale jest chociaż inform, not bad. Zobaczmy, paczka stu kart. Czy też mi odda walkout, albo podwójny, albo w ogóle walkout? Jest walkout. S O. Okej, to jest chyba w ogóle Irenka. Albo, nie, nie wiem, albo Mapi? Zaraz zobaczymy, jeszcze podwójny walkout. O ja pitole. I Bremer. Dobrze, dobrze oddało. Jak na to, jeszcze Mapi Leon. Nie no, jak na tą paczkę, grubo. Jeszcze Stanway. A, ona miała Ifa przed chwilą. O, Wanyama. Kto pamiętał Wanyamę? Michael Jordan w paczce, Rudy. I jej dało na ekran ładowania kartę Theo z logo Milanu bez licencji. Co ty gadasz? Dobra, jest rzeczywiście Theo Hernandez prawdziwym herbem A C Milanu bez licencji, nice. I chyba Bremer też w takim razie. A nie, to nie Bremer, to jest Lucio przecież. No i też kto? Papę? Ginola? Ginola, Lucio Ginola w evencie. No. O, jest, graj, okej, graj z Team of the Week. Pokonaj wyróżniony skład. Strzel dwadzieścia goli, zalicz dwadzieścia asyst, rozegraj piętnaście meczy i wygraj. Ej, wiecie, co jest najlepsze?
Te paczki za to są lepsze niż za architekta. Mamy już ulepszone nagrody, także tylko teraz się sprawdzamy. Evo Camavingi mamy. Mamy Thierry'ego Henry'ego, Chiesa do składu, jeszcze nim nie grał. Koszulka mi się spierdzieliła! Jezu, jak się przestraszyłem! Co jest? To co, znowu będzie tu stała pół roku. <laughs> Dobra, gramy. Ale skład. Zła, zła ikonka logo ligi francuskiej jest u Ginoli. To jest stara liga albo liga druga, tak? Niezły składzik, zobaczmy. Dobra, pięknie. I lecimy kolejny meczyk. Dobra, przeprowadźmy dochodzenie. Coś ciekawszego niż gameplay w tej grze. Czy jest to złe logo Serie A również? Serie A wygląda tak, a u nich wygląda... No nie wiem, czy jest inne. Chyba trochę inne, nie? Inne jest, okej, czyli trzy na trzy karty E A, które dało do... Czekajcie, nie, jeszcze raz. Podsumujmy, podsumujmy to sobie. E A dało trzy karty na ekran. Ile jest błędów na ekranie? Logo Serie A, brak licencji na logo Milanu, zła liga u Ginoli, w sensie zły znaczek. Trzy karty, trzy błędy. Mamy bingo! Nie no, to jest, to jest fenomen, nie? A my oczekujemy, że oni zrobią dla nas tak. Grywalną grę, dobry gameplay, grind w, rival, grind w menu, który trzeba jakoś, jak, jak, jakkolwiek przemyśleć, a oni nie potrafią trzech, trzech kart dać na y, ekran, nie? Chyba trzeba troszeczkę obniżyć oczekiwania, proszę państwa. Dobra, zobaczmy skład rywala naszego drugiego. Znalazło rywala po około dziesięciu minutach szukania. Dawaj, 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 Henry, wychodź. Pięknie. Ej, to miała być dziurka Thierry. Dobra, zobaczmy Graham Hansen. Masz to Van Dijk. Jezu. <laughs> Super. Czy to był spalony? No pewnie, że był. Nice, ładnie Lizarazu. Super Hansen, jeszcze lepszy odbiór niż Lizarazu. Dobrze, Roberto, pięknie, ale tutaj klei się piłka do nogi Guijarro. Dawaj, dawaj, dobrze. Ten, co w siatkę zaczął grać, odbicie dolne. Dobra piłka, dobra piłka do Hansen i broń to, dobra, złapał. I dawaj teraz, Federico Chiesa, super piłka. I piękna piłka do Thierry'ego Henry'ego, dwa razy kwadrat, proszę państwa. Dwa razy kwadrat, takie podanie, jakby ktoś był ciekawy. O, Thierry Henry, piękne odejście. Kurde, dawaj Chiesa, nie no, niestety. A właśnie, trzeba potestować te podania, o T O. O właśnie, to coś, coś takiego, nie? Widziałem, że teraz mocno jest, są trendujące te podania. Bo są turbo O P w tej grze, nie? Są przerąbane te podania. Aj, kurna, jeden jeden, ja pierdzielę. Patrzcie, patrzcie, ej, zaraz będą wychodzić te podania. Podajecie mocno do gościa, a następnie naciskacie L jeden trójkąt z pierwszej piłki. I wtedy wychodzą mniej więcej takie podania. Wiadomo, to trzeba trochę wymasterować, ale no jest w tym potencjał, nie? I Chiesa nie ma. Dawaj, Hansenuwa. Nie ma też.
Kurde. A i znowu podanie dwa razy kwadrat, ale to chyba by było lepsze podanie R jeden X akurat. O kurde, ale to podanie jednak nie było takie złe, złe. Federico Chiesa ładnie walczy. O kurde, teraz ja się zmierzę z zaskoczeniem. Zobaczmy, Vini Junior. Ale ja tam to... Nie no, petarda. Nie no, kurde, fajna próba, ale... No tak jest, dwa jeden, ajajaj. No i niestety trzy jeden, ale to były takie dziwne akcje, nie? I Thierry Henry, może jeszcze nie koniec, trzy dwa, trzy dwa, trzy dwa, mamy kontak-, kontakcik. No. No, ajaj, aj, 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 aj. Dobrze, zobaczmy, dwie paczki trzy razy osiem trzy plus. Wczoraj nie było walkoutu. Czy dzisiaj powtórzymy sukces? Nie, bo jest już walkout w pierwszej paczce. P S, Brazylia? La Liga? Rod-, Rodrigo ma osiem sześć? <laughs> No dobra, no to mamy Rodrigo. Sorry, ja myślałem, że on ma osiem pięć, nie? Dobra, no to fajnie, mamy jeden walkout, nice. Czy będzie drugi walkout z rzędu? No nie. O, inform, inform, o, najtrudniejszy składzik w E A F C. Skład duchów. I dawaj, Henry, wychodź. Uj, zgarnął to, ale ledwo co. Ale w ogóle dobre podanie ma ten Marcos Llorente do ataku. Ja nie wiem, czy on nie ma jakiegoś playstylu przypadkiem do podań z trójkątem. Piękna piłka do Henriego i dobra, mamy rożny. Jest! Co się, ty widzieliście jaki lag? Gra nie ogarnęła, że gola strzeliłem. Myślałem, że normalnie coś się zwiesiło. Nie, nie podawałem tutaj w ogóle. Dobrze, jest, jeden jeden, brawo. Jezu, te automatyczne spalone, weźcie to gówno z tej gry. Dobra, piłka na Kvaradonę. Jezu, Eto i te jego odbiory magiczne, nie? Eto z shopem. Dobra, dzięki, nie chcę mi się całą grę grać. Dobra, a jeżeli obejrzałeś materiał do końca, daj znać, czy jeszcze gracie w E A F C dwadzieścia pięć.